Rosji?
No ciekawe na czym, chyba na miotle.
A to
I są już przejście graniczne.
nie da tam się jakoś przejechać bez jakiejś kontroli czy coś? Na dowodzie, po prostu na dowodzie?
Na jakim dowodzie?
Osobistym. Bez... Trzeba mieć jakieś pozwolenia czy coś? No nie wiem, dlatego się pytam.
Proszę pana, od kiedy Rosja jest w strefie Schengen? Wie pan, co to jest Rosja?
Wiem.
Dokładnie.
Mocarstwo.
No to jak pan do Rosji pan chce pojechać na dowodzie osobistym? Może pan pojechać na paszporcie Polsatu. I tak panu nie wpuszczą.
Nie no.
Musi pan mieć po pierwsze dowód, paszport, wizę musi pan mieć, biznesową bądź turystyczną, a po trzecie granice są w ogóle zamknięte ze strony polskiej od 4 lat.
No. A dlatego właśnie...
Za zagrożenie terrorystyczne.
No właśnie dlatego...
Bo Błaszczak sobie wymyślił, przecież był zlot NATO u nas w Polsce, przecież zamknął granicę, później Rosjanie zamknęli granicę.
Właśnie dlatego wolałem zadzwonić do taksówkarza, bo wiem, że pan mieszka blisko granicy i pewnie pan woził tam ludzi, dlatego pewnie pan ma jakieś sposoby. Nawet za jakąś tam dopłatą, nie?
No to tam zajedzie pan pod granicę i się popyta tam.
Ale nie woził pan ostatnio kogoś na przykład w tym miesiącu czy coś? Tam pod granicę gdzieś?
Pana przemyt ludzi wie pan ile kosztuje?
Ile?
Ma pan 40 tysięcy euro?
Ale jaki przemyt? No ile mamy do Kaliningradu?
Nielegalne przekroczenie granicy kosztuje 40 tysięcy euro. Ma pan tyle?
No nie mam.
No to o czym pan chce rozmawiać?
No a dobra, a na granicy pan mnie wysadziłby?
Do granicy mogę pana do Gusiewa zawieźć, nie ma problemu.
No i orientuje się pan tam, jak na granicy wygląda?
Pan chce bez problemu.
Stoją uzbrojeni żołnierze? Mogę tam jakoś bokiem przejść lasami czy coś?
<laughs> Tak, górą. Weźmie pan paralotnię, sobie górą przeleci.
No nie, no bo nie wiem jak nigdy, jak tam ta granica wygląda, a muszę po prostu...
Tam są czujniki, proszę pana. Tam granica jest bardziej strzeżona niż w Polsce. W Polsce tir przejechał,
Tam jest ta... Mhm.
<clears throat> powiem tak, tir przejechał normalnie wszystkie budy polskie. Się zatrzymał na rosyjskiej. Kiedyś.
A no.
Tak się śmieli, jakie to jest NATO.
No.
W jakim my jesteśmy NATO.
No nie wiem, dobra, ale to wiadomo, pan teraz pewnie boi się, bo pan myśli, że jest nagrywany, ale normalnie, no jakby pan mnie tam wysadził na...
A może pan nagrywać, co pan, co ja.
Nie, po prostu jakby pan mnie na granicy gdzieś tam wysadził i czy na przykład ja bym poszedł w lewo albo w prawo, gdzieś tam przez nawet, nie wiem, no las czy tam rzeka jakaś, przedostać się można jakoś, nie?
Nie, pan nigdzie się nie przedostanie.
Czemu?
Rozumie pan? Są czujniki, są kamery termowizyjne. Nie pan wie, pan, w którym pan wieku żyje, mamy XXI wiek.
Ale ja muszę, proszę pana, ale jak nie pan, to ja dalej będę dzwonił, bo ja muszę tam dzisiaj się dostać.
Panie, mogę pana podwieźć pod granicę, pan sobie robi co chce.
Dobra, dobra, no to ja mogę jechać, tylko powiem pan, bo ja nigdy nie byłem, jak tam wygląda.
I tyle.
Tam stoją żołnierze, tam jest jakaś bramka normalnie jak na granicy, czy jak?
Jest biuro przepustek. Normalnie jest szlaban, jest biuro przepustek. Pierw granica jest polska.
A na przykład,
Pan musi pierw polską granicę przekroczyć, a później jest dopiero rosyjska.
jak paszport, a jak paszport polski pokażę?
No na paszporcie może pan przekroczyć granicę polską, ale Rosja pana nie wpuści, bo pan musi mieć wizę.
No.
Ma pan wizę turystyczną, biznesową albo biznesową?
No nie, no nie, ale jakoś mogę sobie tam wziąć nawet od, bo mam kolegę Rosjanina, co ze mną jest obok, nawet od niego bym wziął jakąś tam podrobioną, nie?
No, weźmie pan pod zawiązek.
No nie wiem, no kurde, takie głupie pytania, no ale no skąd mam wiedzieć, jak tam nie byłem? A na przykład ze strony jakby pod Białoruś jakby mnie pan...
Proszę pana, może tak być, że panu jedną kartkę wyrwał z paszportu i pan nie przekroczy granicy z powrotem i pan będzie musiał się bujać między granicami.
A dobra, a jakby mnie... To inaczej, jakby pan mnie podwiózł do Białorusi albo do Mołdawii i stamtąd jakbym poszedł na piechotę.
Proszę pana, ja nie zajmuję się przyjazdami przez granicę.
Ja pierdzielę.
Mogę panu pod granicę podwieźć i tyle, jak pan sobie życzy. I pan sobie wysiada, pan sobie robi co chce.
Dobra, ile wtedy bym musiał zapłacić za taki kurs na granicę?
Nie wiem, które, do Gusiewa?
Jak najbliżej, żeby było.
Nie wiem czego.
Kaliningradu.
No to do Gusiewa to jest 65-70 km.
No.
Teraz taryfa nocna. 7 razy 7, 49, 500 zł.
To mi pasuje, no. Dla mnie może być, tylko mówię, jak mnie nie wpuszczą, to może pan na mnie poczekać?
No mogę poczekać te kilkanaście minut.
Bo jak mnie nie puszczą, no to będę chciał wracać, nie? A bez sensu, żebym później znowu taksówki szukał.
Mhm.
To można tak zrobić. To czeka pan. Jest która godzina? 21:30. No to dobra, idę zobaczę, gotówkę ogarnę i do pana zadzwonię, tak?
No dobra. No.
Tylko od razu mówię, że jak dzwonię i wsiądę do samochodu, to morda w kubeł, żeby pan mnie nie umoralniał, po co tam pan jedzie, tak? Ja tam mam swoje sprawy, ja tam jadę za kobietą, która mnie prawdopodobnie zdradza. Ja muszę ją wyjaśnić.
Pańska sprawa mnie to naprawdę interesuje, co pan robi w życiu.
No właśnie. No właśnie. A to poczeka pan pół godziny, ja będę dzwonił, z prywatnego numeru zadzwonię.
Dobra.
Jak coś, to się nie znamy. Kryptonim Kutas.
Mhm.
Dobrze, dzięki bardzo.
Nie ma za co.
<laughs>